Cześć, dzień dobry, z tej strony Simgata i witam Was na moim kanale w siódmym odcinku mojej serii Pokolenia. Tak, to już siódmy odcinek, jesteśmy coraz bliżej dziesiątego, też w to nie mogę uwierzyć. Nasz dom robi się powoli za mały. Po prostu za mały. Już tutaj musimy łóżko poprzesuwać, już tutaj się musimy po prostu gnieździć. Rozwikłałam chyba zagadkę, dlaczego nasze dziecko jest dość, no, ciemne w porównaniu do rodziców, tak, bo no sami spójrzcie, trochę brakuje do ciemnej karnacji. No tutaj Maria nam się schowała, ale wiecie, jak ona wygląda, no tutaj widzicie. Więc no, to dziecko trochę nie pasuje i to jest prawdopodobnie jakiś tam błąd, w którym rodzą się dzieci czerwone, więc to już jest w ogóle szok. Ostatnio zastanawiałam się, jaką karierę ma podjąć Daisuke i sobie trochę myślałam, myślałam i stwierdziłam, że może on być mistrzem włóczki. Tak, pomyślałam o włóczkowaniu i myślę, czy tego właśnie tutaj nie wprowadzić. Jak ty się w ogóle czujesz? Chcesz spać, a tutaj łóżko niestety, ale jest zajęte. No trudno, nakarm nam, nakarm nam syna. To jest najważniejsze, bo nasz synuś jest troszeczkę głodny, on dopiero się obudził chyba, z tego co mi się tak kojarzy. Maria, ty też wstaniesz, przygotuj jakieś tutaj śniadanie, jakąś jajecznicę możesz. Daj sunkę, jak nakarmi nam dziecko. Aha, bo to dziecko dopiero idzie spać. To wstań, bo ty nie chcesz już spać. Daj sysiana młody. Usuniemy tutaj od razu choinkę, bo choinka nam się już nie przyda. Jeżeli jesteście ciekawi, dlaczego wszystko mam jako nowe elementy, no to aktualizacja po prostu popsuła mi modyfikację znowu. Po raz kolejny musiałam wszystko przenieść, żeby one, że tak powiem, powiem, no działały. Wiecie, ja sobie tutaj myślałam o włóczkowaniu i postawiłam sobie już fotel, ale no z powietrza włóczkować nie będziemy, tak? Dziergaj czapki! Ja. Czekajcie, to e, niebiesko-białą czapkę. A bo ty śpiący jesteś, ale trudno, nie interesuje mnie to. Słuchaj, słuchaj Maria, czy ty zrobiłaś to jedzenie w końcu, czy nie? Chyba nie. Podaj nam śniadanko, tą jajecznicę. Jezu, on już wygląda jak stary dziadek, ale w ogóle musimy go y, przebrać i tak samo naszego Filipa, bo wyglądają, no tak wiecie, randomowo. Chociaż ja w ogóle, jak wiecie co, jak mam taką prywatną rozgrywkę, to serio mało kiedy Mało kiedy przebieram te dzieci i czekam, aż są, wiecie, troszkę starsze. On nie ma co robić. Czy on może pójść na dwór? Czy ty się sam przebierzesz? E, czy... Okej, dobra. Idź sobie tam porozmawiaj. I teraz nasza Maria niech się tutaj wykąpie i spróbuje znowu napisać jakiegoś wirusa, bo coraz dobrze jej to... Coraz dobrze, coraz lepiej jej to idzie. Programuj, tak. A może teraz napiszemy wtyczkę. Czemu by nie? Co nasze dziecko tutaj robi? Dobrze, ty się tak tutaj baw, możesz sobie robić ten bałagan tutaj, pobaw się w śniegu, bo nie mamy na razie żadnych zabawek. Wstał nasz mężczyzna. Aha, tutaj masz jedzenie gotowe. Jejkuś. Musimy się chyba, wiecie co? E, może po prostu tą ścianę przedłużymy. I postawimy to tak. I ta szafka po prostu tutaj niech na razie sobie stoi. Chcę przyjść do ciebie bez... O, w końcu się poznamy na żywo. Jestem za. Jestem za. Przyszła nam tutaj kobieta. Oddawaj mi moje pieniądze. Zaprośmy... Inwestuj w legalny sposób na zarobek. No dobra, no trudno, zaryzykujemy z tym. Inwestuj w legalny sposób. Dzięki za wsparcie, jak dużo chcę zainwestować. To będzie rozsądna inwestycja, bo nie mamy więcej pieniędzy po prostu. Nie wiem, co to w ogóle będzie zmieniało. Zapytamy o efekty tej inwestycji. W ogóle powitajmy się, bo one się nawet nie przywitały ze sobą. A ty idź po prostu spać do łóżka, a nie tak jak jakiś dziwny człowiek na, <laughs> na siedząco w ogóle na jakim krześle. Namalujmy sobie klasyczny obraz. Niech ona sobie tam gada. Dobra, gdzie jest dziecko? Może też jej kiedyś będziesz pożyczał kasę. Nie wiesz tego, Filip. Nie wiesz tego, zupełnie tego nie wiesz. Zastanawiam się, czy warto yy, bawić się w kolejne dziecko, a jeżeli tak, to kiedy? I możecie mi tutaj jakby podpowiedzieć, co mam z tym zrobić. Masz tutaj jedzenie, no. Po co będziesz robił kolejne? I jeżeli, jeżeli się bawić w kolejne dzieci, no to kiedy? Idź dziecko spać. Samo ze sobą. A, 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 a co to tutaj przyszło? Wykonaj górski taniec. To dziecko może wykonać górski taniec, czy on mu każe wykonać górski taniec? Dlaczego takie coś tu w ogóle przyszło?
Aha, to jest chyba wspólny taniec. Dobra, nieważne, śpi. A ty sprzedaj sobie ten obraz. I weźmy tutaj, poprawmy humor naszemu mężczyźnie. Słuchajcie, powoli, że tak powiem, do przodu. E, ty koleżanko, e, namaluj nam coś jeszcze. Nie będziemy się ograniczać. My, jeżeli pamiętacie, w ogóle nadal czekamy. Aha, on ma aspirację wybitny malarz. Aha. W porządku, ale możemy coś innego wybrać. E, pan Włóczki. Dziergaj przez pięć godzin, rozpocznij trzy projekty z włóczki w stanie zainspirowania, dziergaj siedząc w fotelu bujanym, czyli to będzie dosyć a proste. Weź sobie jeszcze raz dziergaj jakieś te skarpety. Dobra, zaraz pójdziesz spać, jeszcze masz dużo siły. I już trzeci poziom mm, dziergania. Ja bym chciała, żebyśmy troszeczkę... Jeszcze macie siłę. Maria jest jednogwiazdkową celebrytką, słuchajcie. Jezu, ja zawsze w ogóle lubię do tego dążyć. Lubię, jak moi simowie są po prostu sławni, więc mnie to, słuchajcie, bardzo, bardzo cieszy, że, że jakby mamy punkty sławy nawet. Nie wiem, czy warto tu cokolwiek wykorzystać, nawiązywanie znajomości, niech tutaj, tam, tutaj ma. Dobra, Maria, zrób jeszcze jeden obraz i tak, ty już idź spać. Ty już idź spać, ty skończ ten obraz i w sumie mogłabyś zjeść te resztki, które dzisiaj bez dzwoni. Dziękuję za hojność, moja firma jest już niemal otwarta, ale taki tysiak rozchodzi się naprawdę szybko. Jeśli nie masz nic przeciwko, przydałby mi się dodatkowy zastrzyk kapitału. E, daj Sim C o imieniu bez tysiąc simoleonów. Dobra, to był, mam nadzieję, ostatni raz. Ja jestem bardzo naiwna. Ja jestem bardzo naiwna. Wiem o tym, ale ja naprawdę wierzę w ludzi. I tu zobaczcie, troszeczkę sobie pieniędzy zarobimy, także nie będziemy, nie będziemy bardzo, bardzo mocno stratni. Posikajmy sobie po mistrzowsku, zacznijmy od razu kolejny obraz, gdyby ona jeszcze przypadkiem zadzwoniła, bo jak zadzwoni, to będziemy mieli znowu kłopot. Jeżeli nam się uda skończyć ten obraz, to fajnie, a jak nie, no to, to pójdźmy spać. I my musimy, słuchajcie, teraz, to chyba teraz dzisiaj będzie ten festiwal. A kto to? Aha. Dzisiaj chyba będzie ten festiwal, więc y, będziemy w stanie będziemy w stanie zrealizować chyba kolejny punkt naszej naszej aspiracji. E, dajmy mu jedzenie i <laughs> proszę ciebie, wykąpmy go.
Ja w ogóle cieszę się, że mam tutaj męża, który się tym dzieckiem zajmuje, bo to w sumie jego syn, ale to jest tak samo plusem, dlatego ja nie chcę, żeby tutaj ktoś tak, wiecie, pracował w takiej normalnej pracy. Dla pewności jeszcze sprzedajmy i jeszcze zacznijmy jakby tutaj malować i jeszcze się kimnijmy. To jest takie, słuchajcie, jakby co. Aha, tutaj widzę sobie przy, przy dzieciaczku. A ty jak dzieciaczek się czujesz? Bardzo dobrze się widzę, czujesz, więc pobaw się w śniegu, a ty sobie weź ten prysznic, widzę, że sam sobie go jakby zmontowałeś w porządku i podaj nam śniadanie, jakąś sałatkę owocową na przykład. W sumie Maria, już możesz wstać i kontynuować swój obraz. Ty w ogóle wszystko masz tutaj w miarę spełnione. Dziecko nam tutaj coś psuje, ale trudno. Trudno. Czy tutaj w ogóle coś się dzieje na tym placu? Gdzie on się zgubił? Czekajcie, bo się zgubiłam ja. Aha, dobrze, tutaj się nic nie dzieje. Upewniam się tylko. Upewniam się. Ojejku, już nie chciałam ci tu wysłać. A ty tu biedna przyszłaś. Aha, bo już skończyłaś ten obraz. Ale zobaczcie, jaka kasa. Jaka kasa, naprawdę, jaka kasa. I jeszcze chcę tutaj, jeszcze jeden. Dawaj za podobną kasę. A tutaj widzę, że jesteś bardzo rozbawiony, ale mm, trochę wam tu dziecko demoluje w ogóle wszystko. Tak, słuchajcie, Maria namalowała arcydzieło. Ile, uwaga? tysiąc trzysta. Dziękuję bardzo. O to mi właśnie chodziło. Tak, sprzedajemy to. Sprzedajemy to bez zastanowienia. I ja bym teraz chciała zobaczyć, czy gdziekolwiek coś się dzieje, dlatego teraz z Marią wyruszymy w podróż w nieznane samotnie. Mam wrażenie, że trochę lepiej się czuliśmy, jak wyjeżdżaliśmy stamtąd, albo nie zwróciłam uwagi. Pójdźmy sobie na narty wielokrotnie. Ja bym chciała, żeby ona się na tych nartach troszkę nauczyła jednak jeździć. Bo tutaj chyba jeszcze... Aha, też możemy już tutaj iść. To pójdziemy um, dużą intensywność nart też tam. Tam jeszcze na górę nie wchodziłam. Dobra, pobiegniemy, znaczy na górę. Aha, <laughs> okej. To było, że tak powiem, szybka, szybka sytuacja. Aha, bo my dopiero mamy drugi poziom. Ja cię. Myślałam, że troszkę wyższy, no ale w sumie kiedy mielibyśmy jeździć na tych nartach? Śmieszy mnie to. <laughs> Dobra, jeszcze raz i, i spadamy do domu, bo widzę, że ty się jednak nie najlepiej czujesz tutaj już zmęczona. I tyle. Dobra, lecimy na chatkę. Dobra, słuchaj, przewiń to dziecko, bo ono nie jest zadowolone.
I połóż je spać bajką na dobranoc może być na przykład właśnie. Dlaczego go nie chcesz przewinąć? No i to dziecko takie śmierdzące, biedne. Ech, dobra. Dziecko śpi, więc ty się zajmij naprawą. Wyczyść to. Wytrzyj to. I wyczyść też to. Oj, jest niezadowolony. Za dużo obowiązków. A widzisz, a o tym przed chwilą mówiłam. Dobra, zaraz sobie wychillujesz. E, podziergaj sobie jakieś dywany na przykład. Tutaj miałam już nasza kochana je sobie i ona coś sobie zaraz namaluje. Ja wiem, że ja ją bardzo męczę tym, ale no... No trzeba tutaj zrobić jakby no pokój dla naszego kochanego synka. Dziecko się cieszy, więc jest, jest dobrze, jest dobrze. Ile to jeszcze dni? Cztery tylko. A, no to elegancko. O, dobra, weźmy to sprzedaj. O Jezu, ty jesteś teraz zainspirowany, to teraz dziergaj, dziergaj szybko. O, festiwal śniegu. Także e, słuchajcie, e, wybieramy się na ten festiwal, musimy skończyć naszą aspirację i pojedziemy znowu sami. Wypadałoby się przebrać. O, poćwiczmy sobie śpiewanie nasze e, sylwestrowe. Ja bym się chciała przebrać w coś ciepłego. I udajmy się... Ojejkuś, znowu się zgubiłam. Zawsze w złą stronę tutaj się wybieram. Jesteśmy na festiwalu naszym. Świetnie. Kup i załóż festiwalowy strój śnieżny. Jaki ładny strój. Co to już? Tak. Wykonaj interakcję towarzyską w łaźni onsen, wypowiedz życzenie lub złap leśną zjawę, zwolnij tempo i osiągnij emocjonalną uważność. Słuchaj muzyki, podziwiaj sztukę, przytnij Bonasia, odpręż się. Mhm, tutaj już widzę już gotowe. Dobrze. Udaj się do położonych na górze Komorebi rejonów Senbamachi albo Yukimatsu. Ta, ta, ta. No dobra, to myślę, że możemy pójść spróbować. Tylko gdzie ty jesteś, Maria, teraz? Troszkę zrobiło się nam ciemno, ale nie boję się tego. Gdzie my biegniemy? Aha. O, dobra. Tego szukaliśmy. Medytacyjny spacer? Aha, to chyba już. A może nie chcę tego. Wędruj do... O! O, świetliki. I ja bym się coś zrobiła. Wędruj do naturalnej zatoczki. Gdzie to jest? O Jezu, ona biedna się nachodzi w tą i z powrotem. Okej, idziemy dalej. Widzę w drugą stronę teraz. Zaraz gdzieś po prostu padniemy w tym śniegu. A co to było? To nie było to? Czego szukamy?
Tak. Dobra, słuchajcie, znalazłam to, czego szukałam. Wypowiedz życzenie. Szybko, żeby nam tu one nie odleciały nigdzie. Ja nie wiem, czy one mogą odlecieć, czy nie. Maria, szybko! Biegnij tam, ja wiem, że nie masz siły, ale... Tak! Po usłyszeniu życzenia leśna zjawa sprawia wrażenie zachwyconej. Maria czuje, że zalewa ją dziwna, magiczna energia, a wokół niej roztacza się bardzo pozytywna aura. Dobra, wracamy teraz do domu. Słuchajcie, wracamy do domu, a tu śniegu brak. <laughs> Chyba nas długo nie było po prostu. Ja mam nadzieję, że w następnym odcinku powitam Was w nowym domku. Oczywiście nie będę już robić szybkiej budowy, dlatego że to będzie jakieś proste dobudowanie czegokolwiek. Skorzystaj z toalety. Ja zawsze tych simów doprowadzam do takich e, absurdów, że aż mi siebie żal, ale taka jest gra. Taka jest gra, po prostu e, trzeba jakieś mieć poświęcenie i wykąpmy się. Powiem Wam szczerze, nie, nie chcę iść z tobą bez. Słuchaj muzyki, podziwiaj sztukę, przetnij bonsai, odpręż się gorącym źródłem, medytuj podczas spaceru. No dobra, czyli teoretycznie teoretycznie możemy kupić jakiś obraz albo w sumie samemu go namalować, jakieś arcydzieło i się nim pozachwycać. Albo słuchać muzyki. W sumie to też nie jest jakaś głupia opcja. W sumie to dla nich też jakaś będzie rozgrywka, tym bardziej, że Maria bardzo lubi tańczyć. Posłuchamy sobie jazzu, tak sobie myślę. Niech ona już sobie tutaj... Zobaczymy, czy ja to w ogóle robię w dobry sposób, czy, czy w zły. O, można uczyć dziecko tańczyć. Ja nie wiedziałam o tym, słuchajcie. Dobra, tą fasolkę trzeba schować do lodówki, bo znowu nikt jej nie zje. No dobra, niech się nim zajmie. Trzeba dziecko do łóżka położyć i widzę, że na to wpadłeś. Świetnie. I ty się też połóż. I tym akcentem, śpiącym akcentem o godzinie siedemnastej chciałabym się z wami pożegnać i podziękować wam za oglądanie siódmego odcinka. Jakie mam plany na kolejne? Nie powiem wam. A mam. A mam. <laughs> A mam takie plany. Mam takie plany, tym bardziej, że tutaj mamy już fajnie aspirację rozwijającą się. Więc tyle, co wam na pewno mogę zagwarantować, to troszeczkę zmienimy nasze mieszkanko jakoś w kolejnym odcinku. No i e, może w końcu wybierzemy się na wielką wyprawę, co wy na to? Zachęcam do subskrybowania, żeby być na bieżąco z moimi filmami oraz do zostawienia łapki w górę. Cześć!